Idziemy na huśtawki? O nie, są tylko dwie. Ej, to postoisz jak coś? Spoko. <laughs> Równie dobrze mogę popatrzeć z daleka. Ej, napiszemy ten sprawdzian razem. Siadam z tobą. Eee, to siądź za nami. Albo przed nami. Albo dwie ławki dalej. Spoko, git.
I dobieramy się w pary.
Ej, jesteśmy razem. Kurde, bo nie można we trzy. Eee, to weź może dołącz do kogoś innego. Spoko, poradzę sobie.
Proszę, ustawiamy się dwójkami.
O kurde. No, bez pary idą na koniec chyba. Sorry.
I teraz opisujemy swojego najlepszego przyjaciela.
Ej, opiszmy siebie. Ja ciebie, ty mnie. Dawaj! Em, no, ty w sumie możesz opisać którąś z nas na przykład. No, jakby też spoko, co nie? I pozwalamy ci. Tak właśnie zrobię.